Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Nie będziemy majsterkować, nie będziemy reanimować, nie będziemy y, robić takich rzeczy technicznych. Zrobię sobie przerwę. Y, w dzisiejszym odcinku będzie, uwaga, będzie co nieco o łuku klasycznym. Go kupiłem jakiś czas temu, yy, ale sobie tak dzisiaj myślę, no kurde, no może by jakiś fajny odcinek z tego wyszedł, jakiś test zrobimy, co, co jest w stanie taki łuczek przebić. Jest to łuk o niewielkiej sile naciągu, bo tylko trzydzieści funtów. Yy, no i co? Zapraszam Was do oglądania tego filmu. Myślę, że będzie ciekawie. Na początku przeniesiemy się w miejsce, w którym nie będziemy stwarzać zagrożenia dla innych i gdzie będzie można sobie spokojnie potestować nasz łuk i postrzelać. Także przenoszę się za trzy, dwa, jeden.
No, od razu lepiej. Tam z tyłu już jest tarcza, no bo jak wcześniej, jak wcześniej mówiłem, troszeczkę już zacząłem strzelać wcześniej. Yy, ale zobaczcie, co dzisiaj będę testował. Sprzęt, którego używam w, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, to taki oto łuk firmy Core Archery. Tak jak wcześniej wspomniałem, ma on trzydzieści funtów naciągu. Łuk jest całkowicie legalną bronią, którą można posiadać, więc nie trzeba mieć na to żadnego pozwolenia. Drugą najważniejszą rzeczą, którą trzeba mieć przy strzelaniu, to są oczywiście strzały. Strzała, strzały. Ja mam takie. Kupiłem na początku z włókna szklanego, ale po prostu w giganty bardzo szybko się zużywały. Pękały tutaj przy grocie, pękały, no i mam mnóstwo się wala ich po działce i, <laughs> i, i po prostu nie dość, że drogie, to jeszcze nie wytrzymały. Kupiłem aluminiowe, bardzo dobrze się trzymają. Jak się trochę wygną, to ja sobie tak mniej więcej staram prostować, jest dobrze. Tu jest pasek na kołczan, bardzo przydatna rzecz. Dalej, to już są rzeczy, na których będę testował.
Cholera!
Zestaw GoPro to nie. <laughs> To tak wziąłem na wszelki wypadek. Bardzo ciekawą rzeczą, do której będę strzelał, jest ten oto laptop. O ile to można nazwać laptopem, to kiedyś może i był laptop, ale to już jest elektrozłom. Strzelę pierwszy strzał w matrycę, tu nawet może ze dwa razy, a później strzelę w taki sposób. Baterii nie ma, więc nic nie wybuchnie. Zobaczymy, czy łuk ma wystarczającą siłę, żeby przebić taki ekran, czy też tutaj tą płytę całą główną razem z plastikiem. No, duża siła jest do tego wymagana, żeby przebić takie coś. Zobaczymy, czy łuk sobie poradzi. No, taka niewielkie wyzwanie, butelka wody. No i mam jeszcze taką plastikową walizkę. Kiedyś tu była wiertarka, ale już nawet tej wiertarki nie ma. To jest już na śmietnik przeznaczony. Dość, do, dość gruby plastik. Sprawdzę, czy jest w stanie ten łuk, ten plastik przebić. No jeszcze będę strzelał do tarczy, którą zrobiłem.
Tak, ta, ta, taka oto tarcza zrobiona z opony samochodowej, z Golfa. <laughs> W środku napchane szmat, kartonów. Tutaj taki dywanik, chociaż ten dywan czasami odbija strzały, bo on jest bardzo mocny, ten dywan. I sprężynuje, to jest najgorsze. Ale strzały się yy, we większości wbijają. Dobra, to ja się idę ustawić o tam, w tamto miejsce. Pierwsze postrzelam do tarczy, poćwiczę celność, a później będziemy strzelać w, w to, co Was najbardziej interesuje, czyli w te rzeczy, co pokazałem i są na stole. Strzelcy ognia. Dobra. Zobaczcie, tu sobie zrobiłem z taśmy klejącej, tu gdzie ma najść. No i co? Naciągamy i oddaję strzał. Ty, no teraz było lepiej. Nie aż tak źle. Tutaj nawet przebiłem oponę. Hops. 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 Dobrze, no to co? Żeby Was nie zanudzać, przechodzimy do testu właściwego, czyli ustawiam te po kolei. Dobra, strzelam. Strzelam oj tak. Strzelam oj tak. Trochę bliżej. Dobra, żebym tylko nie strzelił w telefon. Cholera. Czemu to spoda? Dobra. Co tu się stanęło? No, jest dziurka na wylot. Z tej strony i z tej strony woda leci bez najmniejszego problemu. Przebiło butelkę. Widać. Może tak, jak przestanie wiać wiatr. Trzyma się, widzicie? Oddaję strzał z miarę bliska, żebym trafił. Kurde. Nie wiem, czy wy to widzicie. <laughs> Ale strzała się cholernie wygięła. <laughs> Patrzcie się. O. A o ile się założycie, że ją naprostuję?
Wyważaniem. No, już jest prościutka, zobaczcie. Prościutka. Polecam takie strzały, bo one są nieśmiertelne praktycznie. Trzymasz. Nie, lecisz. Dobra. Nie no, trzymajcie mnie. Trzeba sobie radzić, co nie? O. <laughs> Widziałeś? Dobra, uwaga. Strzał w matrycę ostrym grotem. Co tu się stanęło? Mm. Oczywiście grot się wygiął, ale jak tam matryca? No, matryca się nie poddała. Zobaczcie. Ale pękło tutaj. Tutaj jest pęknięcie, nie wiem czy widać. Tu, czyli jakby już chciało się przebić. Wykonam jeszcze jeden strzał, no już nie ostrym grotem, bo ostrego nie mam, ale normalnym. Uwaga, kamera, akcja. W ogóle nie strzeliłem tam, gdzie trzeba, <laughs> słuchajcie. Strzeliłem tutaj. Wygięło blachę. A wcześniej, słuchajcie, wiem czemu nie przebiło. Zobaczcie. Tutaj była gdzieś około milimetrowa blacha aluminiowa i akurat strzała natrafiła na nią. Dlatego nie zdołało przebić matrycy i wylecieć tutaj, tylko napotkało metal, a strzała metalu nie lubi. Dlatego tej tutaj nie przebiło, ale jak będę celował w środek, to tutaj jest taka dziurka i muszę tam trafić. Dobra. No. I to przeszło na wylot, słuchajcie. Proszę bardzo. Co jest?
Co tak pika? Laptop? I przebiło matrycę na wylot. Dobra, to teraz klawiaturę. Dobra, moi drodzy, co się stanie się? Przebije czy nie przebije? Okej, przebiło. W tym miejscu, tylko że mi gdzieś uciekł grot. Bo nie przykleiłem i grot mi gdzieś odpadł, ale jak go znajdę, to go przykleję kropelką. Nie to, że te strzały są kijowe. I przebiło metal, patrzcie się. Kuźde, jaki to jest mocne. Dobra, przebiło. Strzelę jeszcze jedną strzałą. Dobra, bo tej nie wyciągnę. To jest za mocno wbita. Dobra, uwaga. Tak, moi drodzy, po prostu, no. To tyle w temacie. Wyszło na wylot. Jeszcze raz strzelę, żeby nie było nudno. Bardziej w środek. Przebiło na wylot. Słuchajcie, patrzcie. Całą płytę główną. Tutaj wystaje grot. Widać?
Teraz sobie pomyślcie, jak, jak potężną bronią jest łuk. Nadajecie praktycznie, nie wiem, podnosicie sobie ciężarek, bo siła naciągu jest naprawdę niewielka. Mogę normalnie tak podnieść, a zadajecie takie obrażenia, że jesteście w stanie przebić laptopa. Matrycę, metal nawet, tam blacha tutaj, proszę bardzo. Tu jest blacha o grubości może pół milimetra, ale to jest dużo, to jest blacha, to jest mocne, wytrzymałe. Tutaj przebiło całą płytę główną. A żeby ten, aha, jak ją teraz wyciągnę? Trzeba poruszać trochę na prawo, na lewo, do góry, na dół.
Laptop to już i tak miałem dać na elektrośmieci, bo tam się już nic nie nadawało. Przestarzałe wszystko. Ach. Co się dało, to wyciągnę, bo bateria przydatna rzecz. Można zrobić z działających ogniw e, pakiet. Moi drodzy, a więc to tyle w dzisiejszym odcinku. E, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Myślę, że w następnym odcinku będzie coś o Jesioku, bo tam prace trwają cały czas i idą do przodu. A więc jeszcze raz trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!